Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy posterunek Lochu. Mapka na poziomie heroicznym jest przygotowana i jedziemy. Więc tak, mamy Sinitara. On jest akurat bardzo dobry do tego, ze względu na to, że ma strzałę. Ogólnie rzecz biorąc, każdego hirka, jakiego będziecie mieli z Lochu, będzie miał ekspercką magię i około, zaraz tam było 4 spell powera, 4 spell powera i wiedza. Takie minimum. To jest właśnie, żeby miał 4 SPK, 20 many około, no i magię. Oczywiście im większą, im będziecie mieli, nie magię tylko, im więcej będziecie mieli tego spell powera, tej mocy zaklęć, z jakichś artefaktów czy coś, to mniejsze zaawansowanie potrzebujecie na magii zniszczenia. Ale tutaj to akurat robimy w ten sposób, że mamy 4 speka i zaawansowaną, znaczy Boże, ekspercką, przepraszam. <clears throat> Potrzebujemy też 7 tych jedynek i jedziemy. Stawiamy sobie ich w linii i co najważniejsze, no, jak nie wiem, robicie to w pierwszym, drugim tygodniu, to nie bierzcie ze sobą jakichś oddziałów mocnych. Chodzi mi o power stack taki, który, nie wiem, ma dobić coś, ma coś w zwykłych bitwach sobie bierzecie, czy jakieś furie, bo to wam po prostu zginie. Zdecydowanie lepiej. Próbowałem robić to na furiach, próbowałem to robić z jakimiś power stackami, ale zdecydowanie lepiej wychodzi to robiąc samą magią. Ze względu na to, że ta wiedźma może wam wskoczyć przed, tak jak tutaj macie, może wam wskoczyć przed wasz power stack i będzie lipa. Po prostu będą niepotrzebne straty. Dobra, wszystkimi się chowamy. I oni teraz będą chcieli zasłonić swojego strzelca. Czyli ten powinien tutaj się gdzieś ustawić, powinni wszyscy wracać. I tak skupiać pierwszy strzał, pierwszą strzałę, najlepiej właśnie tą wzmocnioną, od razu rzucić w wiedźmę. Bo ona teraz zostaje na 4 HP.
Więc jak sobie podobijacie, jak sobie zabijecie smoka, bo następnym celem będzie smok, jak zabijecie tego smoka, to macie dostęp do wiedźmy i możecie ją nawet tymi jedyneczkami podobijać. Się nawet ustawi tutaj. Tak, żeby ze 2-3 jedynki miały dostęp do tego, do tej wiedźmy, żeby można było w razie czego ją dobić. Nawet teraz można to zrobić w sumie. To on wtedy wróci. Tutaj jakby był odsłonięty któryś z tych prześladowców, to można by było wykorzystać siłę smoka, bo on teraz jest, tak jak widzicie, na tym zaklęciu, kurczę, nie pamiętam, jak się nazywało. Bo nie, to nie jest boska siła. Dodaje atak, tak czy inaczej. Więc jakby któryś był odkryty, można by było zaatakować smoka i smok jakby chuchnął, dmuchnął, to jeszcze by skosił właśnie tego jeźdźca. Jak będę miał, to może mi się to uda pokazać. To jest akurat bardzo spoko. Ten chyba się pojawił, tak? Nie, jeszcze mają akurat. Ale tak, następne, co możecie zabijać, to właśnie tych jeźdźców. Bo nawet smoka dobijemy. Bo oni chyba 75. Dobra, nie będziemy ryzykować. Dobiję smoka. Bo tak jak mówię, tutaj można by było wykorzystać smoczy ogień. Czasami jest taka sytuacja, że jak pierwszy jest właśnie ten jeździec, a drugi jest smok, to można to bardzo fajnie wykorzystać, ale to jest takie może wyjść, a może nie wyjść. Dobra, ona zaraz ginie, bo od trucizny dostanie. Także uciekamy sobie tymi. I następny będzie ten. Chyba nawet można było to wykorzystać, no dobra. Tutaj tak się próbujemy wymanewrować tą hydrę, żeby ona chciała podchodzić, ale żeby nie dać się złapać temu jeźdźcy. Można dać defa, można dać defa. Strzałek już nie mamy, więc bijemy z łapy. Ile ma? 26 HP, ok.
Tutaj uciekamy dalej przed tą hydrą. Dobijamy strzelca, jeźdźca. No i hydra sobie będzie tak tuptać za nami. Trzeba cholernie uważać, bo ona, pamiętajcie, że ona ma moral, więc może zmoralować wam i na przykład ustawicie sobie tak jak tutaj. Teraz ja ustawiłem tych stalkerów. Dostanie morala i wpada we wszystko, co macie. Także starajcie się też te jednostki jakoś ustawiać tak, żeby w jednej turze hydra nie mogła zabić ich wszystkich naraz. Tutaj damy waita. Nawet defa można dać. I dobra. Sobie do kąta uciekaj, ty też do kąta, ale chyba... Nie złapię go, dobra. Myślałem, że złapię. Tego chyba złapię. Już można zaryzykować w sumie. Dobra. Hydrze zostało ostatnie 50 HP. No niestety będzie jeszcze minus 1. I dobijacie hydrę. No i to by było na tyle. Mówię, tutaj każdym praktycznie hirkiem właśnie z lochu to zrobicie. Tylko ważne, żeby miał, no najważniejsze też, żeby miał dużo mocy no, siły zaklęć. No, akurat loch na tym bazuje, więc można to naprawdę fajnie zrobić. Im więcej będziecie tego mieli, a jeszcze lepiej jak będziecie mieli właśnie tą ekspercką magię zniszczenia. Chociaż to tak naprawdę to niewiele daje, ale no czasami nawet i 1 HP ratuje dupę. Tak jak widzieliście tam tej, jak ona się nazywa, tej wiedźmie zostało tam 4 HP. Tak naprawdę jakby ten Sinitar miał nie 4, tylko 5 5, no, 5 do siły zaklęć, to byłby w stanie ją zone-shotować. No i to by było na tyle. Próbowałem jeszcze tą Eruiną, ale to tutaj trzeba by było mieć więcej spell powera. Albo jakiś artefakt do spell powera i ona wtedy też by była w stanie to zrobić, bo na tylko i wyłącznie 4 spell powera to ona za mało bije trochę. I ewentualnie jakbyście trafili jeszcze te takie widły, no to mówię widły, te takie co od zaklęć na elektryczności właśnie dodają 50% więcej, więc na nich mogło to by też być spoko. Ona by wtedy nie biła 100, tylko 150, jeżeli dobrze liczę. No i co? I to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się Wam przyda. I do następnego. Cześć!